Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, ostatnio się ciągle wszędzie zmiany pokazują, więc zobaczymy sobie, czego te zmiany będą dotyczyły dla Ciebie. Jeżeli ktoś ma ochotę na takie czytanie, to zapraszam, bo mówię, cały czas się wszędzie powtarzają te zmiany, pokazują, więc sobie zobaczymy. Oczywiście jest to czytanie ogólne i nie do każdego będzie, no ale to, co się zaznaczy, to znaczy, że tak chciało się pokazać dla kogoś. Może ktoś czuje, może już tak się dzieje, to co się pokaże. Zaczynamy w takim razie. Co to za zmiany się szykują? Och, może jakieś szybkie zmiany <clears throat> dotyczące domu. Och, jest pan. Pan się odwraca od pierścionka. Nie chce, patrzy gdzieś w siną dal. Ryzyko tu się... Aha, tu jest jakieś zakończenie. No może dlatego się nie patrzy. Może zakończyła się między wami lub tej osoby, pana, pani, z kimś tam umowa, jakaś relacja. No tak. <clears throat> Okej. Mamy labirynt. Jakieś rozmowy są zablokowane. Dlatego, że ktoś błądzi w labiryncie chyba na ten czas jeszcze. Jakieś są problemy, chaos. Albo ktoś jest celowo wpychany w ten labirynt, w dezorientację, żeby nie było rozmów z bratnią duszą. Ulala. No tu jedzie ktoś z wiadomościami i to pędzi, pędzi szybciutko na tym koniku, tak zrywnie. No, ktoś tu się chce otwierać. Może być jakaś osoba młodsza i może być tak, że tu czas już nagli naprawdę, żeby ta osoba gdzieś tam się pojawiła, bo ona chce tej harmonii. No pokazał się Pan, ale tam się, ale może być tak, że to się zakończyła z jakąś tam karmiczną osobą u niego czy u niej relacja. Albo coś wymaga jeszcze czasu, żeby mogło się otworzyć, żeby mogło się ukazać. Ale to jest karta szybka. Tu ktoś przyjeżdża do domu, chce tej harmonii, chce spokoju, chce być może, no, rozmawiać się przy nim pokazało, ale tu chodzi właśnie o spokój, o harmonię. Może ta osoba wyczuwa od Ciebie na przykład bezpieczeństwo, no bo mówimy dla Ciebie zmiany, więc na pewno już jakiś taki pan z wiadomościami pędzi do Ciebie i może być, że naprawdę szybko i no, tu będzie otwarcie jakiegoś nowego rozdziału. Okej, jakie zmiany idą do Ciebie?
Uha, mocno, mocno. <clears throat> No mówię, że pędzi pan do ciebie i to jak? <laughs> Ojej, jej, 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 to jest naprawdę. Proszę bardzo. Potwierdzenie tylko. Pan na koniku zmierza. Mamy następny powóz. Proszę bardzo, szybciutko, szybciutko. Wręczyć ci ten kielich i żeby świętować. No to tu zmiany idą dla kogoś. No i znowu będzie jakaś relacja. Tu może chodzić o osobę innej kultury, no ale nie musi być. Może być, że ta osoba gdzieś dalej mieszka albo się przeprowadza aktualnie tam, gdzie ty mieszkasz, ale gdzieś z innego miasta pochodzi, z innej kultury może być. <clears throat> Natomiast tu już ktoś stoi z tym kielichem i chce no, podarować to uczucie, gdzieś tam się właśnie otworzyć. No tu trzy karty mówiące o pędzie, o zwycięstwie, o chęci zwycięstwa, o chęci świętowania. Więc jeżeli nie chodzi o kogoś, że na przykład wiesz, że na pewno do relacji nikt nie będzie, chociaż słuchajcie, to jest z dnia na dzień może się zmienić, że nikogo nie ma i tu nagle, proszę bardzo, staje taki pan przed tobą i świętujecie. Ale jak nie o to chodzi, no to po prostu dla ciebie. Może coś związane z pracą, może ty gdzieś tam wyjeżdżasz często w pracy, albo musisz zmienić miejsce zamieszkania, żeby gdzieś tam na przykład warunki się w pracy zmieniły, czy coś takiego, ale w rezultacie to tak czy inaczej będzie dwie karty mówiące o świętowaniu, o zwycięstwie, o awansie, o podziwie przez innych. Tego typu rzeczy będą się działy. Może dla kogoś otwarcie się na to, co na przykład, tak jak mieliśmy tą strefę komfortu często i ktoś się otwiera na coś nowego w swoim życiu, wychodzi z tej strefy komfortu, robi coś, czego jeszcze do tej pory nie robił albo zupełnie w inny sposób i dlatego przychodzą powody do świętowania. I tutaj znowu bardzo szybko, bardzo szybko to się będzie działo. Albo kogoś oświeci. Zmiany w Twoim życiu.
O, tu jakiś, no mówię, że może być, że jakiś szef, ktoś z autorytetem, ktoś starszy może być ważny, albo to będzie właśnie no, w firmie coś takiego. Okej. Pod spodem mamy miłość. <clears throat> No i wypadło to szczęście. No, tutaj naprawdę ktoś tęskni, tęskni, przygląda się czemuś. Numer 44, więc liczba mistrzowska. Co tutaj mamy? Głębokie jakieś uczucie, ale to jest, może być, że i znowu to jest przez maski albo przez jeszcze jakąś karmiczną relację. No i właśnie, to się też pokazało ostatnio. Więc <clears throat> tutaj ktoś się czemuś przygląda. No najprawdopodobniej pani i pan, ktoś ma pod lupą, tak, i przygląda się, może się zastanawia, czy przyjść z bukietem, z zaproszeniem, z wiadomością, no z wiadomością to tak czy inaczej, z jakąś informacją, z jakąś niespodzianką, bo tęskni. Gdzieś tam być może cały czas ta osoba znaki dostaje. No nie pokazał, to znaczy pokazał się pan, a tutaj nie pokazało się jeszcze wasze karty, no ale tu ktoś rzeczywiście bierze pod lupę was. Jak to było być może? Może ktoś tęskni za tym szczęściem. Ale jeżeli to nie jest ta osoba, no to może być, że ktoś inny się przygląda na przykład tobie i zastanawia się, czy jesteś sam, sama. No chociaż tu jest tak, że jest jakieś przyciąganie, no więc tak może być, że ktoś już cię gdzieś ma na oku. Jeżeli to nie jest ta osoba, o której mówimy, o której znasz, to ktoś cię ma może na oku i albo próbuje się czegoś o tobie dowiedzieć, albo gdzieś tam podpatruje, jeżeli ma taką możliwość. No na przykład jeżeli nic o tobie nie wie, no to może gdzieś tam się mijacie i ty wpadłeś oko tej osobie, no i ona gdzieś tam czuje przyciąganie do ciebie. No więc, no ale tu ktoś idzie po to szczęście. Miłość, szczęście.
No jak jest cesarzowa, to jasna sprawa, że ktoś idzie do tej cesarzowej. Pięknego światła, pięknej energii. Już tak się wspina, wspina, żeby przyjść. O, jest król buław i o, spełnienie emocjonalne. I rycerz kielichów. Mogą być dwaj panowie, którzy się będą starać o ciebie. Energia wodna i ognista się pokazała. <clears throat> O, następna energia się pokazała. Powietrzna tym razem. <clears throat> Więc tak, no tu naprawdę może być, że ktoś o tobie gdzieś tam już marzy, śni, ale tu jest tak, mamy brak decyzji. No to albo to dotyczy ciebie, może to, co powiedziałam o tej strefie komfortu, że jeżeli się nie otworzysz, to być może jakaś szansa umknie. A jest tutaj naprawdę, no, fajne karty się pokazały, ale może być tak, że ty jesteś zamknięta na relacje. Może ze względu tego, żeby nie być znowu zranionym, zranioną. Mamy rycerza mieczy, no więc nie wiem, czy to z taką osobą, albo taka osoba jest na razie gdzieś zamknięta, może tylko gdzieś tam myśli o tobie, marzy jakby było podjąć tą szansę. No jest szansa, as monet, budowanie czegoś stabilnego i na długi czas. Ale jeszcze tu jest coś takiego, że jest zamknięcie, albo zamknięte serce, albo ktoś nie chce znowu cierpieć. Tak jak mówię, jeżeli z taką osobą miałeś do czynienia, no to trygon powietrza to może być tak, ale szansa jest, więc szansa się pokazuje na zmianę. Może właśnie uleczenie pewnych rzeczy, żeby już się nie zamykać. No chyba że to dotyczy zupełnie czegoś innego, po prostu może ktoś rzeczywiście nie chce z tej strefy komfortu wyjść, no ale no to za długo też nie można w tym siedzieć, dlatego że no prędzej czy później wszechświat powie dosyć, ważne są doświadczenia, zdobywanie, ważne jest uczenie się czegoś tam, nawet jeżeli to jest poprzez ból, to też widocznie jest to potrzebne. Chociaż teraz już od takich rzeczy odchodzimy i bardziej to będzie coś takiego właśnie, tak jak mówię, na stałe, ale jest tu jeszcze, no jakieś zamknięcie jest.
Może ta osoba przychodzi i ty z nią nie chcesz dyskutować, a ona ci oferuje na stałe coś, ale ty nie wiesz, co masz zrobić. Albo w tym momencie być może nie wiesz, czy możesz zaufać do końca tej osobie, czy ona rzeczywiście być może się zmieniła, jeżeli chodzi o taką znaną. A jeżeli to jest nieznana, no to tak jak mówię, no to to jest właśnie to, a może ktoś ci coś zaproponuje i musisz sobie przemyśleć, co masz zrobić. To też jest ok, nie trzeba na łapu capu, można przecież sobie wszystko przemyśleć, jak, co, po co i dlaczego. No i wtedy podjąć decyzję. <clears throat> Mamy tutaj równowagę. Rycerz ten. I teraz znowu. O matko. Rycerz kielichów, tak jak się pokazał wcześniej. <laughs> Król buław i król mieczy. Także znowu, no wszystkie energie, wszystkie energie. Nie, ziemskiej nie było. No ale to jest nieważne. <clears throat> Okej. Dobrze, patrzymy sobie jeszcze z tej talii jedną kartę w najbliższym czasie, co tutaj z tego będzie, czy będzie ta szansa podjęta, czy nie. Och nie, ale to jest za dużo. <clears throat> Okej. Dobrze, co my tu... No, mamy tą karmiczną, ale tu jakaś nawet jeżeli jest karma, nawet jeżeli coś jest karmicznego, to to już idzie na straty, tego już nie będzie. Tu jest już po prostu coś, o tak, jeżeli fałszywa jakaś miłość była, no to tak jak mówię, karma idzie na straty, karmiczna relacja, to już jest zablokowane. O, ten pan na to patrzy. No więc tak, dla niego tak jest, że coś, co było karmiczne, idzie, coś, co było fałszywe, fałszywa miłość, fałszywe partnerstwo, kończy się, ponieważ tu jest strata. <clears throat> O, proszę Państwa, łabądki sobie płyną, no miłość dla kogoś zdecydowanie, most już jest przyszykowany na spotkanie. Tak, i ktoś tu się temu przygląda, albo może ktoś w snach widzi takie coś, taką wizję ma, gdzieś tam właśnie jest most, jest rzeka, czy jakiś tam stawik, czy coś w tym stylu. Łabądki sobie płyną, albo bez łabądków, ale no to jest połączenie. Połączenie dwóch światów, dwóch dusz. Tu wszechświat chce, żeby to nastąpiło. No i patrzymy sobie z tych kart w takim razie w najbliższym czasie.
<clears throat> No, a co tu? Jo, o, proszę Państwa, co ja powiedziałam? Most jest przygotowany na to, żeby było spotkanie, żeby była rozmowa, żeby było ślub, zaręczyny, świętowanie, to co się pokazało na samym początku. No więc tak. No więc tak. O, mamy na spodzie pustelnika. No to może być tak, że ty jesteś aktualnie sama, ta osoba jest sama, gdzieś tam jeszcze patrzy w siebie, karta panny, no ale wszechświat to daje znaki, aż po prostu ogień poszedł z tych trąb. Także przeznaczenie wkracza i to są te zmiany. Będą zmiany, które są z przeznaczenia. Okej, znowu się bardziej pokazało na relację, no bo znowu to jest cały czas jedno i to samo, chce to być ciągle wałkowane, żeby mogło się zrealizować, ale również powołanie. Powołanie pomaga temu, żeby można było spotkać tę osobę, czyli rozwijanie talentów, pasji, hobby i nie czekanie, tylko aktywne działanie po to, żeby mógł ten proces się gdzieś tam dokończyć, czy gdzieś tam do przodu iść. No ale tu idzie ktoś i zagląda. Może już siwych włosów przez to dostał, że trwa to tyle, no ale <laughs> wszechświat nie ustaje w dążeniu do tego, żeby te znaki ciągle były i tak, może ktoś jest taki już wyczerpany, nie wiedział, w którą stronę ma iść, a tu i tak siedzi na tym, a tu nagle, och, ogień, ogień, proszę Państwa, ogień. <laughs> Kochankowie, to jest połączenie duchowe. Właśnie, to jest to, o co chodzi w tym życiu, że wszechświat chce, albo tu się ktoś jest taki smutny, bo stracił to. No, stracił, ale już snuje wizję, żeby jak tu wszystko zrobić, żeby ta relacja mogła się wydarzyć. <clears throat> O, jest nowa droga. Nowa droga, król kielichów, tak. I królowa monet.
No więc proszę Państwa, no wszystko jest ustawiane tak, żeby to się mogło zadziać, także no takie zmiany na pewno, na pewno, na pewno. Albo coś, co jest związane ze świętowaniem, tylko nie zamykać się, żeby wszechświat mógł działać i pomagać w tym wszystkim, bo szansa naprawdę jest, na co by nie było, to jest na solidne budowanie na pewno. Tyle na ten moment. Trzymajcie się, do następnego. Pa!